To jak ta owca tutaj tego, trawy nie je, tylko jak, tego tak z podłoże mapy. No porąbane. Pamiętaj, jeśli klikasz w czerwony przycisk subskrybuj, zostaw również dzwonek, bo nie będziesz widział moich filmów. Cześć, witajcie, z tej strony Gaźnik i witajcie w kolejnym odcinku z naszej zarąbistej serii singla z gry Farming Simulator dwa tysiące trzynaście. I w dzisiejszym odcinku jest ze mną w tle Piotrek.
Witam.
No i w dzisiejszym odcinku, no ładna pogoda dopisuje, słoneczko świeci, poza odcinkiem wiosna w pełni się, wszystko zrobione. No i co, postanowiłem poza odcinkiem sobie wykosiłem jedną z łąk i kupiłem parę nowych nabytków. I kupiłem taką oto prasę Sipma P S dwanaście dwadzieścia jeden Farma Plus. E, kupiłem owijarkę Ursusa i kupiłem przyczepę samozbierającą Ursusa również. E, I w dzisiejszym odcinku, jak już pozostałe, jak widać, jedziemy siano kiszonkę. Yy, więc odpalamy najpierw Zetora, pojedziemy sobie to sprasować. Dzisiaj może taki długi odcinek wyjdzie, ale to nie wiem. A pan Piotr co tam robi?
Ja koszę rzepak.
Yy, on kosi rzepak w, na mapie kombinat rolny Pomorze.
Tak, i to jest jednym kombajnem.
Ej, i po, ma, na mapie, którą mu poleciłem.
Tak.
Tak, tutaj, tutaj skręcamy i nie zdziwcie się, co to jest za droga. Taka leśna trochę. Leśna droga, ale gaźniki najbardziej lubią takie drogi.
To ja właśnie słup przywaliłem.
To nie jest zły słup. Dobra, musimy tutaj jechać. To jest, już dojeżdżamy chyba z tego, co pamiętam, bo tu tak zarośnięte, że ja nie wiem. Ale Zetor to idzie po tej drodze. O, już dojeżdżamy. No. Dobra. No i tak, wykosiłem sobie poza odcinkiem, przetrząsnąłem i zrobiłem to oto łąkę. Wyszło nam, tu jest dwa, cztery, pięć pasków. Więc sobie zaczniemy tutaj prasować. Czy nas powinna prasa pipać, jak ma pełno, no nie?
Tak. Za trzynaście. <clears throat>
Nie wiem, jedynką prasować lepiej czy dwójką można? Można dwójką, jest dobrze. Ty, jak pipa to lak, nie pipa, ale lak jest. Te fajne belki robi i się przewracają te belki, ale chuj. No a serio, przewracające się belki mam. Chyba za szybko jechałem dlatego. Źle, źle zbiła.
I się taki odcinek na propsie. Z tym panem pięknym. Podobno mu się dzisiaj śniłem w nocy. No serio, zobacz, jak ta prasa te belki wywala. Ona się normalnie wyładowywuje, a przewraca się. Widać, że to była trzynastka niedopracowana.
Ale była jedna z najlepszych.
No. Ale ta prasa jest niedopracowana lekko. Po prostu o ramę od belek zahacza, bo musiał od razu odjechać. Jak ją wywalam. A się zatrzymy właśnie tym, tym oto sposobem. Tych omijaków to tam nie będę zbierał, bo, bo po widły mi się nie chce lecieć wtedy, bo to daleko trochę. Przez ten las przejść to też jest motło. Dopiero czwartą belkę robię. No i tak się przewraca, nie wiem. Ale stanęła, stanęła, ha. Czyli że coś jest ta prosi, ale spierdziela na dół. Nie wnikam w to. Ale przynajmniej jest prasa rolująca. Co z tego, że belki uciekają? Ale druga stanęła, tylko trochę krzywo. Piotrek, będziesz musiał obejrzeć jutro ten odcinek. Będziesz musiał obejrzeć. Co się dzieje z tą prasą.
Obejrzę sobie.
O Boże. Piotrek, wiesz co zrób na kombinacie rolnym?
No.
Kiszonkę na Airtragu Titusa.
Nie, nie użyłem Artraka.
Nie używasz?
Nie.
A widziałeś to pole z kukurydzą?
Widziałem.
Ładne jest?
Piękne. <laughs>
Ty, pierwszy raz ta prasa belkę normalnie wyładowała.
Ja nie wiem jak, jak kiedy ja skoczyłem jednym kombajnem.
Ja kosiłem dwa dni, więc ty gdzieś tyle tobie też zajmie gdzieś. Ale chyba też sobie znowu ściągnę tą mapę.
Fajna jest.
Ale lepsza od Eurofarms?
No, mi się wydaje, że jest lepsza.
Bo są krowy.
Znaczy nie chodzi, że tylko o krowy, ale fajne są pola.
No fajny to jest tego klimacik w ogóle. No ja pierdzielę stuwa, muszę cofnąć pod górę. Jeszcze tylko aby dwa przejazdy.
Osiem belek już zrobiłem, ja to będę miał dwie przyczepy, kurczę. Najprawdopodobniej. Dwie niepełne, ale to do, znaczy jedno, nie, jedno i półtorej tak mi wyjdzie z moich obliczeń matematycznych, a ja mam z matematyki jeden, więc... Boże, znowu pełno. Te, niektóre belki to stawia normalnie ta prasa, jestem, jestem aż zadziwiony, ale to tej nie postawiła normalnie. Piotrek, co dzisiaj na obiad będzie siadł, bo ogólnie nagrywamy to jest jedenasta dwadzieścia jeden.
Pierwszy raz tak można powiedzieć wcześniej godzinie. No dobra, może nie pierwszy raz.
No bo, ale na tygodniu pierwszy raz, tak.
No, tylko dniu.
Bo gaźnik jest chory, jeszcze jutro w domu siedzę, więc... O, no jakieś lagi mnie chwyciły. dwadzieścia F P S ów mam, miał, mam. Dobra, unormowało się. Co to było? Pewnie antywirus się skanował. Albo coś. Takie dziwne lagi były. trzydzieści F P S ów podczas nagrywania Frapsem zrobiło się osiemnaście. Ostatni przejazd robię i... Można powiedzieć, że będę pomału owijał, ale lagi. A nie, bo jak ona dochodzi do stu procent, to laguje, kurwa. To jest naprawdę ta prasa ma jakiś błęd. Tu w konsoli tylko warningi są niby. Możliwe. Zobaczymy. Ten Z T S mi się przypomina Ursusa dziewięćset czternaście z tego, z jedenastki. Nie wiem dlaczego. Bardzo podobny jest. No i ostatnia belka. dwanaście belek zrobiłem okrągłych. Można powiedzieć, no to już tego omijaka zrobiorę, żeby było to sto procent. Dobra, od-, jedziemy odholować Ursusa.
Wiesz,
Co tam?
wiesz, co mi laguje w tym klasie?
Pewnie joystick.
Nie, tuż. F P S spadają pod czterdzieści.
Hmm. No i tak dobrze.
Piotrek, pamiętaj, do, do piętnastu F P S-ów nie ma lagu. Od piętnastu F P S-ów są.
A nie do dwudziestu pięciu?
Co?
A nie do dwudziestu pięciu?
Nie, do piętnastu. Ja grałem na dwudziestu na laptopie, to jeszcze lagów nie miałem, no i nieraz.
No ogólnie prasik fajny.
Nie wiem, ja dzisiaj będę New Hollanda testował na mapie jednej i kurczę, nie wiem, coś laguje mi.
A jak tam sianokosy idą?
Znaczy, to już sprasowałem tutaj, biorę zaraz M T Z z tego, z owijarką. Owiniemy sobie to i tego. Zbierzemy. Stawimy praskę. O, tu nie przyjadę, dobra. Przyjadę tędy, myślę. Dobra. Na razie tutaj zostawimy go. Zabierzemy sobie M T Z ciora naszego. Jedziemy. Zobaczymy, jak owijarka się spisze. Pierwszy raz będę w trzynastym, że tak powiem, owijał belki. Zobaczymy, jak to pójdzie. I to jeszcze owijarką Ursusa.
Ursus.
Piotrek powiedział, że zrobi serię na singlu z, z kombinatu rolnego pomoże.
Hm. Tak. Można się przeszykowała na cztery pięć godzin <clears throat> odcinka.
Tej, ale śmiej się, byś mógł zrobić taką serię.
No mógł.
Masz dobry internet. Live mógłbyś spróbować na tej mapie robić. Ja bym z tobą pograł na live na nim. Może Piotrek...
Znaczy A P S-a mam ustawionego pod live'a już chyba.
To, to co, Piotrek, próbujemy?
Jakoś mi się live'y nie chce robić. Powiem tak szczerze.
Teraz owijamy beleczki. Jak to się rozładowywuje? Pewnie i... Może.
A o, dobra.
Czekam na jedną mapę, jak wyjdzie to siedemnastki.
Górale?
To też, ale Akropomorze.
A, będzie znowu grał i największe pole kosił kombajnem.
Nie wiem czemu, ale ja lubię duże mapy, nie wiem dlaczego.
Ja lubię, lubię dużych map. Dobra, rozładowujemy. W międzyczasie, jak się będzie belka owijała, to my sobie przylecimy tutaj dziewięćset dwanaście naszym z przyczepką już. Przylecimy naszym dziewięćset dwanaście Ursusem i będziemy pomału zbierać te belki.
Jak tam idą? Co na koszu ogólnie?
Eee, w miarę dobrze. Już belki owijam tego, zaraz będę zbierał. Będzie Piotrek, trzeba zmienić jakiś program, inny, znaleźć inny program pod nagrywanie, bo ten Fraps do trzynastki to nieraz nie jest za dobry. Ale przynajmniej widzę F P S, czy nagrywam, czy nie.
<laughs>
Dobra, jestem już na łące, co trzeba powiem. Dlaczego ona się nie owinęła? To najpierw sobie owijemy może te belki. A, muszę siedzieć w traktorze, żeby belki owijać, bez sensu. Totalny bezsens. No ja jeszcze nie to. No, robimy kolejną belę. Już zostało chyba dwa, cztery, sześć, osiem belek jeszcze do owinięcia. Razem z to to dziewięć. Więc pomału, pomału idzie. Nie, to ciągle mi się mylą te przyciski.
Dobra. Kolejna beleczka. O, jeszcze S M S z plusa przyszedł.
<laughs>
Jakby to nie było. Na każdym odcinku musi być S M S z plusa, no, albo z czegoś tam. Ostatnio sympatia kropka p l mi przyszła, że znaleźliśmy dla ciebie drugą połówkę.
U.
Kurde, nie wiem. Bo te niektóre reklamy mnie denerwują. I co najlepiej, kazali wysłać S M S a o treści druga połówka. I wiesz, ile za S M S a chcieli?
No.
dwanaście trzydzieści pięć.
To mogłeś każdy napisze sobie tak.
No tak, napisał i tego. Nie jestem głupi. Dobra, jestem głupi. Ale tego nie, tego nie powiedziałem, tylko to Piotrek powiedział.
<laughs>
Śmiejmy się z Piotrka. Ha, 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 Piotrek, śmiejmy, śmiejemy się z ciebie. W komentarzu iks de. Mam jeszcze ile tych belek? Pięć. Do owinięcia, więc ja jestem na dobrej drodze, aby to zaraz skończyć. Może tylko z odcinkiem nie przesadzić, bo później będę musiał to wstawić, ale to mijam. Nie wiem, ile już nagrywamy, Piotrek, ile już nagrywamy?
Nie wiem, mamy pół do dwunastej.
Dobra, to aby zakończyć tak za dwadzieścia, za tego. Myślę, że tu pozbieram te belki, zdążę jeszcze, myślę, pozbierać belki. Zostało mi cztery do owinięcia. O, będzie dwa kursy, no to zdążę pozbierać, myślę. Dobra, owijamy. Kolejna beleczka, można powiedzieć. Choć powiem, w miarę szybko się wyrobiłem tutaj z tymi sianokosami. Skończę owijanie pomału, no nie? To jeszcze tylko zebrać i gitara. Wcale nie gitara siema.
<laughs>
Tylko łokieć, pięta, dwa bilety, Piotrek idzie do... Dobra, już kończę z tym. Nie będę wspominał odcinka z górali z sianokosu.
No właśnie.
Bo tam było łokieć, pięta, dwa kartofle, Piotrek idzie po dwa złote. <laughs> Łokieć pięta, dwa ziemniaki. Idę zaraz srać do pani. Dobra, nie, to było, to było słabe, nie sądzisz?
Trochę.
Piotrek, jak może chcesz ty poznać panią z sympatii kropka p l?
Jest do ciebie pis pisała.
Nie. Dobra, jeszcze jedna beleczka i zbieramy. Nareszcie. Można powiedzieć, bo już długo tutaj to obijamy. Sianokosy były na kostkę, więc tu postanowiłem, że będą jedne okrągłe. Właśnie. Czyli będzie to siano kiszonka dla odmiany. Już nie robiliśmy, więc czemu by nie zrobić. Parę nowych nabytków na koniec. Tak, to już jest jeden, można powiedzieć, z ostatnich odcinków z trzynastki. Niestety. Niedługo serię kończymy. Tak, od października, od listopada mam, więc dosyć długo już ta seria jest. To środa odcinek jest zawsze praktycznie, chyba że nie mogę, albo jest, naprawdę nie jestem w stanie. Dobra, rozładowujemy, odprowadzamy owiarę i zbieramy te belki. No, no, no. Ale powiem ci, że ten M T Z mój do tej owijarki Ursusa to pasuje w miarę.
Mhm.
Czuję się, jakbym jechał po lesie. Ta droga taka jest jeszcze taka wyboista. A już wyjeżdżam. Mm. Z Narni wyjeżdżam. O Boże. Mm. Jeszcze damy to owijareczkę. Tu jest taki mały park maszynowy, można powiedzieć. Oczywiście na koniec sezonu później save'a dostaniecie. Piotr chyba będzie sobie pograł na moim save'ie. Jak znając życie. Bo on na każdego save'ie gra, jak jest dostępny. Dobra. Brakuje mi na tym Boćkowej tej wiatry, co tam była, ale pomijam. Dobra. Idziemy do dziewięćset dwanaście. Dobra. Robimy szybkie zbieranie i kończymy odcinek.
Ale chcecie mieć mnie dłużej, co to wiecie. Gaźnik może nagrać, tylko wiecie. To to później miejsce na dysku będzie miał.
Hmm.
Jak już jest długo. Bez jaj będę musiał przyjechać po cztery belki, czaisz to.
Po cztery?
No, bo nie zmieściło się. Coś mi dzisiaj tutaj laguje, będę musiał po odcinku coś zobaczyć.
Czy jakiś mod?
Nie, mod to nie, jakiś program jest odpalony w tle, prawdopodobnie antywirus. What the fuck? Aha. Spoko. <laughs> Znalazłem jakąś drogę fajną. Jadymy. Trzeba to rozładować. Cholerę. Będziemy to rozładować. Może gdzieś tutaj. No to nie, bo tutaj maszyny stoją. Ale możemy tutaj rozładować na przykład, bo i tak tutaj nie jeżdżę tak często. Czowiarki już tak nie będziemy używać. Może, możemy spróbować tu rozładować to. Co to było? Piotrek ma okno otwarte.
Tak, ja mam okno otwarte.
Dobra, jedziemy po ostatnie cztery belki. Zostały, bo nie mogę zostać, bo jeszcze ktoś ukradnie i będzie siano kiszonka za darmo. A gaźnik nie lubi się dzielić. Czuję, Piotrek, że ten odcinek będzie długi. Nie wiem, jak to by się udaje.
<laughs> Dawaj, dawaj odcinek, ten skocinę.
Może pół... Tak. O, w się sto giga, sto giga. Zajęty będzie. Życzę powodzenia.
<laughs>
Dobra, jedna belka, druga, trzecia i nie zabrałem. Czwarta, dobra. Okej, myślę, że w dzisiejszym odcineczku to by było na tyle. No i co, w dzisiejszym odcinku zajęliśmy się siano kiszoneczką. No więc jeżeli odcinek wam się spodobał, to już zostawcie łapkę w górę, wpadajcie do Piotrusia. No i tam też subika łapkę w górę zostawcie, jakiś komentarz pozytywny po sobie. No i co dzisiaj w tle był ze mną Piotrek, chcesz coś powiedzieć?
Dzięki z- e, Gaźnik za zaproszenie i do następnego odcinka.
No, do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!
Cześć.